Witam serdecznie. 30 wrzesień 2013. Dzisiaj w ramach Kijkowego Szlaku taka króciutka, godzinna wędkarska wyprawa. <laughs> Wyprawa na tutaj Rzepińskie Jeziora. Dzisiaj chciałem powiedzieć <clears throat> kilka słów na temat kosztów inwestycji, a właściwie zatytułować to bardziej tak, no właśnie, koszty czy inwestycje. Ponosimy koszty czy inwestujemy? Myślę, że to jest bardzo ważne, gdy budujemy biznes, gdy budujemy marketing sieciowy. Bardzo ważne jest zrozumienie, co jest kosztem, a co jest inwestycją. Jeżeli na samym początku jest wszystko bardzo jasne, bo kupno czteropaku na przykład oryginalu napojów bioaktywnych tak naprawdę nie jest żadnym kosztem, może być kosztem w sensie skarbowym jakimś, ale tak naprawdę jest tylko inwestycją, jest inwestycją w zdrowie. Tak samo wiele różnych innych wydatków wspierających budowanie biznesu będzie również inwestycją w biznes. Ale myślę, że trzeba być tu uważnym, trzeba być tutaj jakby, trzeba wyciągać wnioski z tego, co się robi, ponieważ często jest tak, że zamiast inwestować, ponosimy tylko koszty. Często tak się zdarza. Ja wiem, że poprzez całą tą moją karierę marketingową, no może ostatnie, coś tu mi lata, szczególnie ostatnie te 10 lat współpracy z Morindą, miałem bardzo dużo sytuacji, w których tak naprawdę zamiast inwestować, ponosiłem wyłącznie koszty. I oczywiście marketing jest taką specyficzną działką, nazwij to, specyficzną formą działalności, że z reguły na początku nie wiesz, czy inwestujesz, czy to będzie tylko koszt. Ale od pewnego momentu już wiesz. Od pewnego momentu już wiesz, że jakieś tam niektóre miejsca, do których jeździsz, to są miejsca, które tylko tak naprawdę cię kosztują, a nic się tam nie dzieje, nie ma najmniejszego sensu, że ktoś jest gotów cokolwiek zrobić, ewentualnie, tylko pod warunkiem, że ty tam będziesz, że ty tam przyjedziesz. I tak naprawdę robi się to tylko koszt. Nie stanowi to żadnej inwestycji, bo nic to gdzieś tam w dłuższym terminie nie przynosi do twojego biznesu. Dlatego myślę, że warto się nad tym dobrze zastanowić. Trzeba być uważnym w tym oczywiście, bo nie sztuka jest wylać dziecko z kąpielą, nie sztuka jest powiedzieć, o nie, to teraz ja nigdzie się nie będę ruszał, teraz niech wszyscy do mnie przyjeżdżają i teraz, prawda, tak będziemy <laughs> inwestować w biznes. Nie o to chodzi. Musimy jeździć, musimy podróżować, musimy docierać do ludzi, musimy być w miejscach, w różnych miejscach budując ten biznes, ale tam, gdzie to ma sens, gdzie to ma naprawdę sens, gdzie ludzie nas potrzebują, gdzie ludzie chcą, żebyśmy byli, gdzie ludzie chcą się uczyć, chcą się rozwijać, chcą budować swoje przedsięwzięcie naprawdę na wielką skalę. Dlatego myślę, że ważne jest, żeby co pewien czas sobie siąść spokojnie, może siąść ze sponsorem, z kimś z górnej linii, z kimś, komu ufamy, z kim jesteśmy w bardzo dobrej relacji, sobie z nim porozmawiać na temat swojego zaangażowania w biznes, na temat tego, czy tak naprawdę inwestuję, czy raczej ponoszę koszty, prawda? Czy ta proporcja jest właściwa, bo to zawsze będzie, część to będą koszty, a część to będą inwestycje. Ale ważne jest, żeby, no, jak mówię, trzymać rękę na pulsie, rozumieć to dobrze, bo Biznes ma sens, jeżeli inwestujemy, jeżeli to, co robimy, stanowi inwestycję przyszłościową, a jest w stanie gdzieś tam w efekcie wiele, wiele zmienić in plus w tym, co robimy. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!